Jesteśmy przy jakiejś opuszczonej elektrowni. Jak jechaliśmy, to ją zauważyliśmy, nie? Za Adamem jesteśmy, nie?
No dokładnie.
Zobaczcie, nie? Co to jest w ogóle. Dobra, idziemy. Chodź. Zobaczymy, co to jest. Ej. Normalnie. Ech. W ogóle budynki jakieś. Tam jest komin. To jest wszystko puszczone, nie? Tu jest woda zalane jakoś. Tam wcześniej był staw. Chodź, tu podejdziemy, zobaczymy. Tu pełno wody jest. Nie no, zalane, nie? Ale to zajebiście wygląda, nie?
Czujnik radioaktywności masz?
Ta, zawsze ze sobą noszę. Dwa, no zapas, nie? Ej. Tam jest, tam można iść po tym, po tym betonie.
To sobie zobacz w górę najpierw, chociaż jaki to dach.
No, kurwa, nie. Dach jest, no... Ej, ogólnie ta hala jest taka...
Taka zajebiście.
Mroczna taka.
Normalnie klimat, wszystkie szyby powybijane.
Dobra, ej, dobra. No bo... <laughs> Nie, prawie.
Prawie wszystkie.
Dobra, chodź dalej, chodź dalej.
O nie, kurwa, nie trzymaj.
Ogólnie to mi się chce siku. Ale spoko. Nie. Ciekawe, co tu jest, nie?
Nie wiem, jak się wejdzie.
Nie no, zalane to. Chodź tu. Patrzcie, czujek nie ma. Mokro, mokro tutaj strasznie. O, blacha, że tego jeszcze nikt nie podpierdolił.
No.
Przepraszam za, przepraszam za bluźnierstwo, nie?
Jakby jak to
Co wezmę?
to
A to mało jest takich ludzi, co takie rzeczy kurwa robi. Ogólnie tutaj wszystko jest zalane, nie?
No.
Ale fajnie to wygląda, nie?
W miarę. O, nawet kijanki tu mają.
Kurwa. Skrzyn- skrzynka po orężadzie.
I oranże.
Po pierwszej komunii. No dobra, chodź dalej, nie? Będziemy wracać, to może z drugiej strony wrócimy. Dobra, chodź tu. No ogólnie tu jeździliśmy, to w ogóle jakoś ja myślałem, że to jest jakaś działająca. A ty jak myślałeś?
Ja tak samo. Dopóki nie zauważyłem tego.
Że to jest takie porozwalone. Nie wiem, może tu marihuaninę hodują, nie?
Nie, myślę, że tutaj budują laboratorium.
Palisz, tutaj się.
Co?
No wodorosty tutaj
Tutaj jest też jakaś hala, nie? Najbardziej chciałbym dojść do tego komina.
No.
Tylko żeby nie było jakiegoś przypału, czy co?
I patrz, to jest kurde na tym samym poziomie, a tu nie jest tylko wejście.
No, nie no, trochę wyżej jest. Wiesz co, lać mi się chce. Dobra, na chwilę się rozłączamy, nie?
Mi się też zachciało.